Dzisiejsza niedziela to niedziela Dobrego Pasterza, czwarta niedziela Wielkanocy. Niedziela, w której na nowo mamy wybrać drogę za Jezusem, uznać w Nim swojego mistrza, przewodnika, swojego przyjaciela i króla. Motyw Dobrego Pasterza pojawia się już w Starym Testamencie. Motyw na przykład Jozuego, który jest władcą, który jest wodzem i który prowadzi swój lud. Księga Liczb nazywa wprost Jozuego pasterzem. Dalej pasterzem jest Dawid, król Dawid, władca idealny, który stanie się figurą Mesjasza. Z czasem pasterz, także w zapowiedziach proroków, staje się obrazem Mesjasza. Zapowiedź mesjańska. Mesjasz, który przyjdzie, będzie pasterzem dla ludu Izraela. Nie tylko w kontekście tego, że będzie pasł owce i prowadził owczarnię, ale że będzie władcą, że będzie wodzem dla ludu. I w tym kontekście y, warto też zwrócić uwagę na to, jak w starożytności, ale też i dzisiaj wygląda pasterzowanie w, w Izraelu. Trzeba zwrócić uwagę na takie trzy sprawy. Po pierwsze, pasterz idzie zawsze na czele stada. Sam to widziałem wiele razy, czy w Izraelu z grupą jadąc autokarem, czy w Jordanii. Pasterz idzie pierwszy, a owce idą za nim. Bo pasterz zna lepszą drogę, wie, którędy iść, żeby żadna owca do żadnej dziury nie wpadła, żeby dojść do wody, do świeżej, zielonej trawy, smacznej, sycącej. Pasterz wie, gdzie iść, owce idą za nim. To w kontekście tego, co dzisiaj mówi Jezus, też jest i ważne. Jezus mówi o sobie, że jest dobrym pasterzem. To dzisiaj dokładnie to słowo nie pada w tekście, ponieważ to kolejny werset, którego nie ma w dzisiejszej Ewangelii, mówi nam Jezus: ja jestem dobrym pasterzem, ale proszę zwrócić uwagę, owce postępują za nim, ponieważ głos jego znają. To już mamy w dzisiejszej Ewangelii. Za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Więc pierwsza sprawa, owce idą za nim. Iść za nim. Owce idą za nim. To słowo jest związane także z tym zwrotem, które mówi Jezus, pójdź za mną. W wielu miejscach Ewangelii, gdy zaprasza uczniów, do, gdy powołuje ich, do, zaprasza do wspólnej wędrówki, mówi do uczniów, pójdź za mną. I ten zwrot się dzisiaj powtarza. Owce idą za nim. Dlatego ten obraz wydaje się Jezusowi taki adekwatny do obrazu pasterza. Owce idą zawsze za swoim pasterzem. Drugi obraz też ważny w dzisiejszym świecie Bliskiego Wschodu to kiedy przychodzą do wodopoju, do jakiejś rzeki, strumienia, pasterze ze swoimi stadami. Pasterze gdzieś odpoczywają w cieniu drzew, rozmawiają ze sobą, leżą sobie i odpoczywają, a owce piją wodę, gdzieś tam się mieszają te różne stada. I gdy potem jest czas, by się rozejść, każdy pasterz idzie w swoją stronę i zaczyna mówić. Krzyczeć, śpiewać, wydawać jakieś odgłosy, bardzo charakterystyczne dla swoich owiec. I proszę wierzyć, że tak to wygląda, że owce się rozchodzą i każda wie, gdzie iść, bo zna głos swojego pasterza. I tu znowu obraz z dzisiejszej Ewangelii, który ma nawiązanie także w dzisiejszych czasach. Owce idą za nim, ponieważ głos jego znają. Owce wiedzą, za kim pójść. To jest niezwykłe, bo nieraz stada mają po sto czy sto pięćdziesiąt, dwieście owiec, nieraz i mniej pewnie, ale każda owca wie, kto jest jej pasterzem, za kim pójść i nie da się zabłądzić, bo wie, gdzie idzie. Rozumie, że jej pasterz idzie w tym kierunku, a inny pasterz, pasterz, który opiekuje się koleżanką, idzie w drugim kierunku i owca wie, gdzie pójść. Zna jego głos. No i teraz to znowu jest odwołanie dla nas. Na ile ja mogę powiedzieć o sobie, że jestem Taką owcą, której pasterzem jest Chrystus. Co to znaczy dla mnie znać głos pasterza? No znać czyjś głos, rozpoznawać go w tłumie innych głosów, to wcale nie jest takie proste i chyba nie jest też takie oczywiste dla uczniów Chrystusa. Znać głos pasterza to znaczy wsłuchiwać się w Ewangelię. To znaczy w sytuacjach skrzyżowań różnych życiowych i decyzyjnych wiedzieć, którą drogę wybrać, bo wiedzieć, którą drogą pójdzie Chrystus, którą drogą On idzie, którą drogę mi pokazuje. Znać Jego głos to znaczy nie wahać się, wybierając dobro, wybierając pokój, miłość, budując właściwe relacje z drugim człowiekiem. Znać głos Jezusa, znać głos pasterza. To druga cecha owiec z dzisiejszej Ewangelii, ale także dzisiejszych czasów. I trzecia, trzeci obraz z takiego y, życia codziennego pasterzy Bliskiego Wschodu. Kiedy zbliża się wieczór i czas zejść z pola, z polany, z łąki, pasterze idą do zagrody. Zagroda ma najczęściej trzy, trzy boki, trzy ściany, a ta czwarta ściana jest pusta, to znaczy jest taka dziura, przestrzeń, miejsce, żeby owce mogły wejść do tej zagrody. I gdy wszystkie owce wejdą, to pasterz kładzie się i odpoczywa tam, gdzie są drzwi, na miejscu drzwi. I wtedy dlaczego tak się dzieje? Bo po pierwsze żadna owca nie wyjdzie, nie obudziwszy pasterza, więc nie ma ryzyka, że jakaś owca zbłądzi i ucieknie od, od stada. A po drugie, gdyby miało przyjść jakieś niebezpieczeństwo, to najpierw wilk czy jakiś inny szakal napadnie na pasterza i owce będą bezpieczne. To dlatego dzisiaj Jezus mówi o sobie, że jest bramą, bramą owiec, czyli ich zabezpieczeniem, czyli ich gwarancją no, tego, że nic im nie zagraża, że są bezpieczne. Jest taki piękny obraz, ikona namalowana przez Kiko Arguello, założyciela wspólnot neokatechumenalnych. Ikona Dobrego Pasterza.
Pasterz trzyma na swoim ramieniu, na swoich ramionach owieczkę, która twarzą przytula się do twarzy pasterza. Twarz owcy jest spokojna, jest delikatna, jakby owca spała, nie ma na niej żadnej rysy. A twarz pasterza jest smutna, pokieraszowana, poraniona. Twarz, która walczyła za owieczkę. Niezwykle piękny obraz i bardzo prawdziwy. Chrystus oddaje życie za owce. Ja przyszedłem po to, by owce miały życie i miały je w obfitości. Jezus mówi: ja jestem bramą owiec, a za chwilę w wersecie jedenastym: ja jestem dobrym pasterzem. Ja jestem to słowa, które są greckim ego eimi, tłumaczeniem zwrotu, które, którym Bóg przedstawił się Mojżeszowi. Jestem, który jestem. To po prostu imię Boga. Ewangelia Świętego Jana jest taka niezwykle skomplikowana i pełna symboli, pełna takich podwójnych znaczeń. Kiedy Jezus mówi o sobie, że jest bramą, to aby to zrozumieć, trzeba wyjaśnić, czym jest w ogóle brama. Brama bardzo często jest obrazem całego miasta. Pamiętamy taki psalm: już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Te bramy są symbolem tego, co jest za bramą. Brama jest symbolem całego miasta. A więc na przykład brama pańska też się pojawia w psalmach, wcale nie oznacza tylko bramy świątyni, ale także całą świątynię. Więc jeżeli Jezus mówi o sobie, że jest bramą, że jest wejściem, to znaczy także, że jest tym, co jest za tą bramą. Że On także jest nie tylko wejściem, ale jest też świątynią, całym, całym, całą przestrzenią, do której wchodzimy. A być może, proszę zwrócić uwagę, że brama to jest też coś, przez co się wchodzi, gdzie się zdąża do czegoś dalej. A więc Jezus jest wejściem, Jezus jest drogą prowadzącą nas dalej do zbawienia. Czemu tutaj powiedziałem o świątyni? Kiedy czytamy pierwszy początek, pierwszy werset tego tekstu, Kto nie wchodzi do owczarni przez bramy, ale wdziera się, ten jest złodziejem. Kto nie wchodzi do owczarni. Tutaj w tekście greckim jest powiedziane nie tyle o owczarni, co o dziedzińcu owiec. Kto nie wchodzi na dziedziniec owiec przez bramę, jest złodziejem. Ciekawe, że dziedziniec w innych tekstach Starego Testamentu, w języku greckim, w Septuagincie, czy także w Ewangeliach, zawsze odnosi się do świątyni. Nigdy nie jest to dziedziniec na jakimś tam pięknym pałacu, czy dworze, czy jakimś zacnym domu, ale to jest dziedziniec świątyni. Miejsce, gdzie gromadzi się lud, gdzie jest wspólnota. Czyli można powiedzieć, że to jest Kościół, to jest wspólnota, do której mamy wejście dzięki zbawieniu, jakie daje nam Chrystus przez Chrzest Święty, przez wejście do tej rodziny Kościoła. Zresztą owce, owce to w Piśmie Świętym obraz całego narodu poddanego królowi, poddanego Bogu. Święty Jan Chryzostom i święty Tomasz z Akwinu mówią, że tą bramą jest Pismo Święte, bo brama daje nam dostęp, zapewnia nam życie, daje nam możliwość przejścia do tego, co jest dalej. Zresztą proszę spojrzeć, że Jezus mówi, że Jezus wyprowadzi na ich czele owce, woła je po imieniu i wyprowadza je. Tu znowu słowo wyprowadzać, które pojawia się w Piśmie Świętym w odniesieniu do wyjścia z Egiptu, z niewoli. A więc ten dzisiejszy obraz dobrego pasterza niech będzie dla nas po pierwsze obrazem wodza, który prowadzi swoje owce. Jesteśmy wszyscy we stadzie, we wspólnocie Kościoła, jesteśmy wszyscy w owczarni, w tej, na dziedzińcu świątyni, której, której bramą jest sam Chrystus, tą świątynią jest sam Chrystus i tam mamy nowe miasto, nowe życie, tam jesteśmy bezpieczni. On nas prowadzi tam, gdzie zdążamy. Prowadzi nas przez to, że sam jest drogą, prawdą i życiem, prowadzi nas do świątyni, którą On sam jest. On jest nowym wodzem Izraela, wodzem nowego Izraela, prowadzącym nas do nowej świątyni, do nowej Jeruzalem, do nowego miasta świętego. Prowadzi nas do Królestwa Niebieskiego. On, który jest dobrym pasterzem, to znaczy, że są na świecie różni inni pasterze, różni, którzy próbują nas prowadzić, próbują nas wychowywać, pokazywać nam różne drogi. Dzisiejszy obraz pokazuje nam Jezusa, którego głos mamy się wsłuchiwać, mamy poznawać, mamy coraz bardziej rozumieć, za kim idziemy.
Ta dzisiejsza niedziela jest niedzielą, by uwielbić Jezusa, pasterza, ale także uświadomić sobie, że my jako owieczki mamy wobec pasterza bardzo konkretne zobowiązania. Słuchać Jego głosu, zaufać Mu, że On wie, gdzie są najlepsze pastwiska, że On wie, którędy nas prowadzić. Pójść za pasterzem, zgodzić się nie iść swoją drogą, ale drogą, którą pokazuje pasterz. I na koniec tego wprowadzenia, wprowadzenia do niedzielnej Eucharystii dwie opowiastki. Pierwsza to taka, w której była sobie owczarnia, była sobie owieczka, wiele owieczek i był pasterz. Owieczka czuła, że pasterz ją ogranicza, że postawił jakiś taki płotek, że ogrodził owczarnię, że ta trawa jest mniej smaczna niż ta, która jest za płotkiem. Więc owieczka była smutna, ciężko jej było wytrzymać w tej owczarni, w tej zagrodzie, pod tym jarzmem pasterza, w tych ograniczeniach i ramach, które narzucał jej pasterz. Pewnego dnia, gdy tak sobie wędrowała, smutna, wpatrzona w ziemię, skubała tą niesmaczną według niej trawę, zobaczyła dziurę w płocie. Niewiele myśląc, przecisnęła się przez nią i rzuciła się w bieg, ku wolności, ku radości. Wreszcie była wolna. Nic jej nie ograniczało. Trawa, którą mijała po drodze, smakowała tak wspaniale, dużo lepiej niż ta, która była za zagrodą. Wreszcie była sama, mogła robić co chce. Nie była ograniczona żadnymi prawami, ograniczeniami, obowiązkami, przepisami. Była sobie sama sterem, żeglarzem, okrętem, wszystkim. Pędziła, pędziła, uszy jej latały z tego pędu, przeszczęśliwa cała. Aż wreszcie ktoś ją zobaczył. Spostrzegł ją wilk i pomyślał sobie, że to świetna przekąska. I wilk zaczął ją gonić. A owieczka wtedy jeszcze szybciej zaczęła pędzić, ale już nie ku szczęściu, ale by ocalić swoje życie. Pędziła, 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 a wilk coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej. No niestety tak to wygląda, że gdy nie ma płotków i nie ma pasterza, to, to wilki się pojawiają. I wcale nie jedne. Czasem tych wilków może być wiele. I już ten wilk prawie łapał zębami ogon tej owieczki, już ją prawie doganiał, ale w pewnym momencie drogę wilkowi do owieczki zagrodził pasterz. Pasterz, który wyruszył, by szukać swojej owieczki. Przepędził tego wilka, wziął owieczkę na ramiona, wprowadził ją z powrotem do tej zagrody, przyprowadził ją, pogłaskał, postawił pośród innych owieczek na tym starym pastwisku z tą mniej smaczną trawą. I wiecie, i nigdy nie zasłonił tej dziury, nie załatał tej dziury w płocie.
Dał możliwość owieczce, by znowu uciekła, jeśli tylko będzie chciała. Tak trochę jest z Kościołem. Wszyscy jesteśmy wolni w Kościele. Mamy swoje obowiązki i czasem nie doceniamy tego, jak cenny i ważny jest pasterz w naszym życiu. A druga opowieść to opowieść żydowska. Rabbi Hanina pytał, co robi pasterz, gdy prowadzi owce przez rzekę, a wilk chce je pożreć? Wtedy bierze jednego barana i rzuca go na pożarcie. Mówi, niech walczy, póki reszta stada nie przekroczy rzeki, a wtedy powrócę i ocalę tego barana. Wszyscy jesteśmy w owczarni Chrystusa. Czasem jesteśmy tymi baranami, które są narażone na spotkanie z wilkiem, aby ocalić innych. Ale nigdy nie przestańmy wątpić w to, że Chrystus jest naszym pasterzem. Jest tym, który przychodzi, by nas chronić, by nas ocalić, by nas przeprowadzić.